Kapelusz już mam, a gdzie motki i myszki? Oliwia Bohacz. Historia o kapeluszniku, motkach i myszkach. Kościół pustoszał. Ostatni wierni składali śpiewniki, wychodzili z ławek i powoli, z godnością, schodzili z kamiennego progu świątyni. Aby, jak co niedzielę, zatrzymać się na przykościelnym placyku, wymienić ze znajomymi pozdrowienia i trochę pogadać. Tym razem pastor poświęcił kazanie morowej zarazie, która przed wielu laty zabrała tak dużo mieszkańców wiosek, że zliczyć nie sposób. I chociaż nikt z obecnych nie pamiętał tych ciężkich lat, to we wspomnieniach dziadów i pastora rysował się obraz codziennych pochówków, opuszczonych domostw, przedśmiertnych męczarni dla tych, co odeszli przed dawnymi laty. Pastor zaintonował pieśń. Jedni na ciele bolączki miewają, a drugim się też głowy zawracają, a dla boleści rozum zatracają, tak umierają. Melodia znana ta od światłości słonecznej, to też cały kościół wypełniła żałobna pieśń. Tymczasem za dębowymi drzwiami świątyni migotanie kolorowych liści na drzewach, w gospodarstwach udane plony, dorodna żywina, więc i w sercu jakby mniej smutku, a więcej lekkości. Przecież pieśń można skryć w twardej oprawie kancjonału, od grobów oddzielić się żółknącymi krzewami derenia i od wspomnień, tych żewliwych też. Chyba że opowie je stary Anton Łagoda, ten, co najgłośniej buczy w kościele, bo do śpiewania jakoś głosu nie ma. Ale jest pierwszy w opowiadaniu o ludzkich przypadłościach, szczególnie o tych, które dotyczą ludzi, co żyli dawno temu, a o których ludzka pamięć ciągle jeszcze żywa. I gdy odświętnie ubrana gromadka ludzi szła w stronę Stręgielka, Anton wskazał rozmyty deszczami kopiec z fragmentem kamiennych fundamentów, które kiedyś dźwigały chatę. No i widzicie, zaczął, co pozostało po zemście małych, lichych jak piórko, motek na silnym i bogatym kapeluszniku. Dziad mój znał tego chciwca, chociaż był wówczas małym szurkiem, ganiał do niego parę razy, gdy u sąsiadów wszyscy legli i nie było komu odebrać zamówionego kapelusza. Bo wtedy, jak dziś, obyczaj nakazywał włożenia do trumny zmarłego chłopa kapelusza, a białce chusty z długimi frędzlami.
A że nastały ciężkie czasy morowej zarazy i ludzie padali jak muchy, każdy szykował się do tej najdłuższej drogi w wieczność. Zaopatrzony w nowy kapelusz. Dla kapelusznika ze Stręgielka nastały złote czasy. Sam już nie dawał rady z robotą, to też zatrudnił dwóch nowych pomocników. Głuchego Franca z Krzywińskich i Andraska ze Stręgla. Chłopcy robili w dzień, a nasz kapelusznik konia do dyszelka i wio! Raz do Lecu, raz do Węgoborka, a nawet do Gumbina, po filce, złotą, równą przeciętą słomę, długie na łokieć sitowie, białe wiórki o miękkości rączki dziecka. Bo przyznać trzeba, że z białych wiórków wychodziły kapelusze nad podziw ładne. To też kto bogatszy fundował sobie kapelusz filcowy, biedniejsi białe z wiórków, najlepsze do żniw i sianokosów, a najemcy, czyli biedota, ze słomy lub sitowia. W sam raz do omłotów, bo pył i pot z czoła zbierają. No i najtańsze. W komorze, przy izbie piętrzyły się bele filcu, snopy słomy, pęczki sitowia, a kapelusznik dokładał i dokładał świeżego towaru. Kiedy drzwi izby przestały się zamykać, bo ciągle ktoś przychodził i nalegał, aby już, aby natychmiast wykonać kapelusz, diabeł podszepnął kapelusznikowi coś, co Chrystusa ogromnie ucieszyło. Nawet pogwizdywać zaczął, a wiadomo, że gwizdanie w domu to przywoływanie czorta. I od tej pory majster przestał brać zapłatę w zbożu, jajkach, kurach, rybach, a wyłącznie w pieniądzach. Ba, żądał nawet, aby przy zamówieniu wpłacać połowę wartości. To też nieszczęśliwi ludzie wyciągali ostatnią monetę z zawiniątka i dawali niegodziwcowi. Aż przyszedł czas, że na kołkach wbitych w ścianę izby wisiało dużo, bardzo dużo kapeluszy, których nie było komu odebrać, bo śmierć zabrała ręce bliskich i zatroskanych. I znów konik do dyszelka, a w wozie w tym razem kapelusze. Kolebał się wózek po wybojach pokrętnych dróg, docierał do wiosek i odległych osad. Wszędzie tam, gdzie mógł być jakiś człowiek, nie tyle w wielkiej potrzebie, co godnie płacący. Kabza kapelusznika pęczniała. Już myślał o kupnie drugiego konia, a nawet o zatrudnieniu trzeciego pracownika, kiedy dostrzegł jakieś lękliwe spojrzenia Franca, kierowane w stronę szpar w drzwiach komory. To znów ciche mamrotanie Andrasa. I z robotą nie było tak, jak przedtem. Raz leciały im z rąk peczki słomy, to znów filcowe ronda przykrywali nierówno. Nie zwracali uwagi na ponaglenia, a nawet krzyk majstra. Aż któregoś dnia głuchy Franc wybiegł na podwórze i tyle go widziano.
Tego było za wiele. Andras oberwał tęgie lanie za siebie, Franca, hultajstwo, byle jaką robotę i za złe przeczucia, które poczęły majstra niepokoić. A przecież w komorze tyle pieniędzy, w belach filcu, złocistej słomy i sitowia, którego zieloność trzeba gasić czarną wstążką, żeby pasowała do starczych głów. Przepełniony myślami o najgorszym, ruszył kapelusznik do drzwi komory. Mocował się czas jakiś z ryglami, które założył, aby młodzieniaszkom nie przeszło do głowy samodzielne przebieranie w towarze. Zazgrzytały zawiasy, pchnął drzwi i skamieniał. Z komory buchnął obłok drobnych motyli, a podłoga izby zaroiła się rzeką myszy. Motki, motki, jęczał kapelusznik. I myszy, skomlał Andrasek, zwinięty jak szczeniak pod ławą, a komora ciągle sypała nowymi chmurami owadów i myszy. Panie majster, cicho zapiszczał Andras, czy nie są to dusze tych, co wpłacili na kapelusze, a nie zdążyli odebrać? Głupi, głupi jesteś, ofuknął majster, zasłaniając usta, do których pchał się skrzydlaty obłok. To tylko motki, krzyczał, ale w duszy coś mu zadrgało, coś mocno zaniepokoiło, a może jednak i te myszy? W tym momencie zauważył, że drobnym motkom poczynają rosnąć skrzydła, jak u nietoperzy, a nogi wydłużać się niczym pająkom. Tym harcującym po ścianach sterczą białe kły, tak? Teraz był już pewien, co i kogo kryła ciemna komora. Andras wyczołgał się spod ławy i dał susa na podwórze, a za nim, zgarbiony w aureoli szarych owadów, podreptał sam kapelusznik. Sprawdził wiszący na piersi trzosik z monetami i ruszył na trakt prowadzący do Węgoborka. Niech zabierają swoje kapelusze, mamrotał pod nosem. Niech cieszą się zawartością komory. Niech słońce spali im skrzydła, tak jak piach suszy ich kości. Niech swojej krzywdy nie daruje. W Węgoborku pokaże, co potrafi i straty wyrówna. Tymczasem Węgobork powitał go biciem dzwonów. Kapelusznik nie wiedział, bo i skądże dzwony biją jak dzień długi, tak jak się czyni na czas wojny, pożogi, zarazy. Zatrzymał się przy rogu najbliższej chaty. Okna zabite deskami, na drzwiach wapnem malowanym szeroki biały pas i ani żywej duszy.
W drugiej i trzeciej podobnie. Przy kolejnej chacie dostrzegł szparę w drzwiach. Jakaś wysunięta ręka podawała mu kawałek chleba. O wejściu do wnętrza nie było mowy. Skierował się w stronę kościoła stojącego na wzgórzu i królującego wraz z zamkiem całemu miastu. Szeroko rozwarte drzwi ukazały chłodny mrok kruchty i dużą beczkę wypełnioną pachnącymi ziołami wody. Pił łapczywie, kubek za kubkiem, gasił pragnienie i wielki żar w piersi, który dręczył go przez całą drogę. Był okrutnie zmęczony. Dopiero chłód ceglanej ściany, o którą się oparł, przyniósł mu ulgę. Dostrzegł nawet gwiazdy migocące na niebie i jakieś gwiazdy u podnóża kościoła. Przetarł oczy. Nie, to nie gwiazdy, a światełka latarni nowych stróżów wskazujących drogę wozom wypełnionym słomą. A na wozach? Mój Boże! Na wozach ciała zmarłych, ułożone byle jak, często bose, w lichej i skąpej odzieży. Sunęły gdzieś za miasto. Kapelusznika nie zdążył strwożyć ten widok, bo ponownie otoczył go rój motek, tak gęstych, że wyciągnięta dłoń nie przebiła szarej ściany wirujących motyli. A dziesiątki myszy właziły pod kapotę i przypalały jak ogniem utracone ciało. Nie bronił się, bo utrudzenie dziwnie trzymało. Wstający ranek miał ponownie głosić światu czas zarazy. To też dzwonnik. Chyba podążał w stronę kościoła. Nie zdziwiło go martwe ciało na progu świątyni. Może jedynie prawa dłoń, kurczowo zaciśnięta, na woreczku zawieszonym na szyi. Anton z gromadką zasłuchanych dochodził do wsi. Nie dokończył historii o kapeluszniku, jego bezimiennym pochówku i woreczku wypełnionym miedziakami, które pastor Helwing podzielił między sieroty i wdowy. Zapewnił jednak, że kapelusznikowe motki to nie były te zwykłe, które czasami lubią zalęgnąć się w kufrach. Ani myszy nie należały do tej szkarady, co buszuje po stodołach. No i powiedzcie sami, zakończył, jest sprawiedliwość na świecie, czy jej nie ma? A czy kapelusznik dostał na ostatnią drogę jakieś nakrycie na głowę? Zapytał nieśmiały głos którejś z drepczących obok kobiet. Sprawiedliwość jest jednak, stwierdził Anton. To znaczy, że sama sobie musisz odpowiedzieć.